Mam do zaprezentowania pięć noży europejskiego producenta. Jest to firma Aitor, hiszpańska. Uważam, że firma jest u nas niedoceniana. Noże zakupiłem około dziesięć lat temu. Nie było to trudne. Zajmowała się jakaś tam firma z Gdańska. Niemniej uważam, że mając na rynku obecnie tylko Victorinoxa i Delemonta, czyli powiedzmy odszczepienie od Victorinoxa, trzeba zaprezentować markę, która jest u nas mniej może znana. Pierwsza rzecz, są to noże powiedzmy średniej wielkości, nie są to małe scyzoryki. Na pierwszy rzut oka przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na wykonanie, dosyć porządne wykonanie, brak luzów, ostrza są, można powiedzieć, dosyć dokładnie wykonane. Mam tu kilka modeli, nie umiem powiedzieć, jakie są to dokładnie modele. Prawdopodobnie to, co trzymam teraz w ręce, jest to Aitor Alligator plus ze względu na philipsowski śrubokręt. Ten akurat model ma w sobie połączenie scyzoryka i jakby multitoola, są tutaj kombinerki. Standardowo otwieracz do butelek, do puszek. Następny model zaprezentuję tutaj. Jest to model też, no, którego po prostu nie umie, nie umie określić. Jest to wszystko na stronie Aitora. Wyposażenie bardzo ciekawe, poza wspomnianymi otwieraczami jest pilniczek, jest to kawałeczek takiego, takiej końcóweczki, no nie wiem, do czego to może służyć, zastosowanie się zawsze znajdzie. Następną sprawą są dosyć porządne nożyczki, są one duże i przede wszystkim, tak jak mówię, modele Aitora są powiedzmy dosyć porządnymi scyzorykami. Tutaj mam kolejne, prawdopodobnie też jakaś wersja myśliwska <coughs> z jakimś ostrzem, które służy do skurowania, do podcinania powiedzmy ścięgien, jakichś tam żył i tak dalej, i tak dalej. No, w ten sposób wygląda, standardowo wyposażone są, tak jak mówię, albo w śrubokręt standardu Philipsa, albo, albo tutaj jest nawet szydełko w tym wszystkim. Kolejny model jest Z piłką, nożyczki ma w sobie. Jedyną rzeczą, która mnie tutaj, której mi tutaj brakuje, po prostu jest brak małego ostrza. Niemniej widocznie producenci nie zwracają na to, na to uwagę, żeby to było istotne. Tak jak mówię, jest to, jest to dosyć, dosyć porządny wyrób. Przede wszystkim bardzo ostry, trzyma, trzyma ostrość. Uważam, że jest godny polecenia i uważam, że któryś z naszych sprzedawców powinien jednak poświęcić temu troszeczkę po prostu uwagi. Modele nie były dużo droższe od Victorinoxa. Różnią się tym, że mają standardowo po prostu zielone okładki. Okładziny, tak jak mówię, no, są dosyć dobrze wykonane. Sam aitor jest godny polecenia.